Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przedstawię Wam bardzo ciekawą stronkę. Mianowicie strona K jest do kodowania jakichś wiadomości. A więc może od razu przejdę do tego opisu. Link będzie w opisie filmu. Więc po wejściu na stronę nie jest ona jakoś bardzo rozbudowana. Mamy tak naprawdę tylko jedno okno dialogowe, w które możemy wprowadzić jakieś zmiany i to właśnie w nim będziemy pisali swoją wiadomość. Wprowadźmy jakiś przykład. Dobra, to powiedzmy będzie nasz przykład. Aby zaszyfrować, klikamy ten przycisk. Ok, wiadomość została zaszyfrowana. Teraz możemy już ją sobie skopiować i przesłać dalej koledze, czy co dalej chcemy z nią zrobić. Kolega, <coughs> przepraszam, kolega, aby ją rozszyfrować, musi również wejść na tą stronę i również w to samo w pole wpisać wiadomość jednak zaszyfrowaną i również klika ten przycisk. Jak widzicie, wiadomość się poprawnie rozszyfrowała. Wpiszmy może teraz coś dłuższego. Proszę bardzo, kodujemy, wytniemy na wszelki wypadek i wkleimy ponownie. Wszystko pięknie działa. Więc ta strona jest naprawdę bardzo fajna, jeżeli nie chcemy, aby nasze informacje trafiły w niepowołane ręce. Chcemy zachować większą poufność, więc polecam do korzystania. Trzymajcie się, na razie, cześć.